Halo, halo, dzień dobry! Oj, miałeś wrócić z vlogami z działki. Tak, na tej karcie, którą zaniosę dzisiaj operatorowi, już będą dwa vlogi z jednego rancza i z drugiego rancza. Leśnego rancza. No ale dobrze, temat ciekawy, arcyciekawy, bo to będzie tak. Komentary, działka, komentary, działka. I potem działka, działka, działka. A jak się wam znudzi, to, to już nie będzie działki. Niemniej jednak o pewnych rzeczach trzeba rozmawiać. I niemniej jednak pewne rzeczy trzeba nagłaśniać. I jednak pewne rzeczy trzeba piętnować. Więc tak to trzeba zrobić dzisiaj. I Robert Patus, e, Pasut. Cóż to za barwna postać się zrobiła nam w tym roku i w zeszłym roku.
No jeszcze mój. Tak, tak, tak.
Jeżeli ktoś nie zna człowieka, to był to członek legendarnej, ale absolutnie fajnej grupy Abstrachuje, która robiła naprawdę fajny content i zrobiła coś, czego nie było wcześniej w internecie. Znaczy pewnie było, nie? Ale w Polsce stworzyła naprawdę potęgę, po czym grupa się rozpadła parę lat temu i każdy poszedł w swoją stronę. Niektórzy zaczęli robić fajny content, dalej tworzyć jakiś fajny content. Robert... No Robert poszedł na łatwiznę. Niemniej jednak zaczęło się od człowieka sutanatora. Taką ksywkę sobie przybrał i wyobraźcie sobie, w jak zacnym miejscu zaczął od nowa promować swoją osobę. Oczywiście nie w wywiadach, nie w żadnych wartościowych miejscach, tylko w najbardziej prawilnym i dopuszczalnym miejscu dla powracających upadłych gwiazd, czyli tam, gdzie Krzysztof Gonciarz ostatnio, czyli w Fejmie M M A, tak. Tam zarobił troszeczkę hajsu, tam zdobył troszeczkę popularności z powrotem, odświeżył się, przywrócił się, no i się zaczęło. Streamowanka. I powiem wam, o ile ten Patus Magical. Oglądasz, Danielku? Durniu. <laughs> Przecież ten dureń Magical ostatnio nawet, nawet nie umiał na lotnisko trafić. Jemu samolot odjechał. Rozumiecie? Nie odleciał, odjechał. To jest patus i kretyn. Nieważne. Wracając do Roberta, to wyobraźcie sobie, że on, szczerze, no powiem, Magical się może powoli od niego uczyć. I nie wiem, jak dochodzi do sytuacji, że ten człowiek jak karaluch znajduje sobie co chwila inną platformę do streamowania. Ale tak, promowanie kurestwa, co chwila jakaś dziwka na live'ie do niego wjeżdża, taka, która przelatuje przez wszystkich innych tam zamo-, za-, zamożnych gości. Jednego dnia na live'ie jest u tego, potem u tamtego, a potem ogłasza na przykład zapisy, że, e, chce pobić rekord świata w przyjęciu członków, członków i chce pobić tysiąc w dobę. Kurwa, ja myślałem, że ja nie dożyję takich czasów. Nie wiem, Mariusz Pudzianowski na przykład ustanawiał jakieś rekordy świata, ktoś ustanawiał jakieś inne rekordy świata, a dzisiaj ambicją dziewczynek jest ustalić Rekord przyjętych członków do piczu. No i wyobraźcie sobie live'y Pasuta, które są śledzone przez tysiące osób na różnych platformach streamingowych. Tam, gdzie go nie usuną, tam się pojawia jak karaluch. Ociekają w taki bardzo mocny już seksizm, w takie bardzo mocno używkowe sprawy, patologiczne, nie dające żadnego przykładu. I ja się zastanawiam, czy długo będzie trwała taka sytuacja w Polsce, trend na świecie, bo już niektóre kraje wzięły się za to. Policja powołała specjalne grupy w niektórych krajach do ścigania tych patusów i zastanawiam się, dokąd to będzie szło. Myślę, że jak będziemy mocno piętnowali takie zachowania, bo ja nie jestem w stanie wam wymienić działalności tego człowieka przez ostatni rok od teraz, od kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego, ile patologicznych rzeczy on robi, co chwila się potem tłumacząc, jak mocno naszurany wchodzi na ekran,
No byku, no ja miałem po prostu problem spory z, z używkami, który mi się zbudował w, tok, w toku popularności, no.
jak mocno deprymujące i jak mocno nie dające przykładu zachowania Robercik zaczął promować, bo tam nie ma ani jednej rzeczy, za którą można by go pochwalić. Absolutnie nie ma ani jednej rzeczy, za którą można by tego człowieka pochwalić. A jednak psychologia tłumu jest taka, jak w przypadku naszego Kamilka, Buddy, że tworzy się grupa fanów, która bierze z niego przykład. I nieważne, czy on kłamie, czy nie kłamie, bo jeżeli mówimy o Kamilku, to pięknie go zezłomował ostatnio Grande, Grande Collection, Connection, jakoś tak nie pamiętam, jak ten kanał się nazywa, ale cały podcast dwugodzinny chyba obejrzałem, znaczy podcast, to nie podcast, to taki gruby odcinek, chyba półtora albo dwie godziny, jak to w żadnym miejscu w życiu publicznym Budda nie powiedział prawdy o sobie, w każdym miejscu kłamał. Oczywiście on się do tego nie ustosunkuje, bo pokazuje dalej swoje bananowe życie, zero odpowiedzialności i statementu do osób, które zostały wyciulane na tych loteriach, ale ważne, że, że się chłopak bawi. Dobrze, że się bawi, cieszę się. I to samo jest z Robertem. Bez konsekwencji, bez niczego. Sorry, że się tak będę wycierał, ale mój zapuchnięty ryj. Wiele lat myślałem, że od chlania, że na przykład jak zmelanżowałem się, to miałem zapuchnięte oczy, ale jak się przestało chlać i w takich okresach kwietniowych dalej się puchło, to się okazało, że się uczulonym na jakieś rzeczy, ale do przeżycia. No tak to niestety wygląda. A że mocno się wziąłem w tym roku za siebie, no to też chyba jest jakaś konsekwencja tego wszystkiego. No dobrze, nieważne. Wracając do pana Patusa, Pasuta, nadmienić można jedną bardzo ważną rzecz. Nie powinno być społecznie przyzwolenia na gościa, który ćpa, gościa, który pokazuje, no dosłownie burdel robi na live'ach, pokazuje z siebie przykład. I moim, znaczy dając z siebie przykład, ludzie czerpią z niego przykład. Naprawdę są ludzie, którzy cierpią, czerpią z niego przykład. Na przykład jak to udowodnisz? A udowodnię wam to w taki sposób, że Na TikToku, na shortach, z tych live'ów i tak dalej, cały czas jest grupa e, ludzi, która no staje w jego obronie. No ale nie, no on taki śmieszny kontencik robił i tak dalej. Słuchajcie, pojechał typ do Tajlandii, nawywijał ryżu, upił Tajlandkę, zaczął ją dotykać, zaczął ją wąchać tu i ówdzie, zaczął hekeszkować z jej intymności, osobę nieprzytomną, a potem się tłumaczył debil, że to takie żarty, to takie kurwa żarty. To Robert, jesteś kurwa tak prymitywny. Ostatnio jeszcze nagrywał typ, Robert nagrywał, moment, w którym podchodzi do swojego hejtera z sieci i tak dalej. I co tu masz do mnie, co tu masz do mnie? Jakby ileś tych wstawek i ludzie mu wprost odpowiadają. Tak, kiedyś cię szanowałem, dzisiaj się skurwiłeś.
Czemu ty o mnie takie brzydkie rzeczy mówisz?
Robert, bo się skurwi... No, stoczyłeś się.
W jaki sposób?
Po prostu, nie chcę mi się nad tobą rozmawiać.
Ale chyba jesteś mi winny to, żeby wytłumaczyć mi to, skoro o mnie mówisz, a widzimy się na żywo, to mógłbyś jakby wyjaśnić mi to, patrząc mi w oczy.
Robert, nic ci nie jestem winien. Byłem osobą, którą można utożsamić z widzem z czatu. I lubiłem twój humor, osobowość, nieustępliwość.
To prawda. I co się stało?
I się skurwiłeś.
I to trzeba powiedzieć twórcy. Jeżeli naprawdę spadł do rynsztoku i dalej robi, tworzy w przestrzeni publicznej, to dla takich patusiarzy nie ma miejsca. Dla żadnego Magicala, dla żadnego Marconia, dla żadnego Pasuta nie ma miejsca. I wy, jeżeli oglądacie takie vlogi jak ten, krótkie lub długie, też powinniście, widząc takie osoby, piętnować. Nie hejtować, tylko piętnować. Takie osoby trzeba piętnować. I tu zastanawiam się, bo też te vlogi są oglądane przez ludzi, którzy mają jakąś władzę w postaci służb różnych i tak dalej, polityków, ustawodawców. Wy się zajmujecie walką z hejtami, z innymi rzeczami i tak dalej, coś tam próbujecie zrobić. Ludzie, ta patologia się tworzy. Cała platforma TikToka to jest jedno wielkie kurestwo. Tam jest jedno wielkie kurestwo. Laski, które kręcą dupą, nazywają siebie twórczyniami, kręcą dupą do muzyki, siedzą potem na live'ach ładnie pachnąc, a stulejarze walą im dzingi, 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 dzingi za to, że one po prostu są. Tworzą one ułudnie też nadzieję na jakąś możliwą relację, komplementując tych najbardziej dominujących i tak dalej. Wchodzą tam faceci zakompleksieni, faceci, którzy myślą sobie, że a, taką rybkę sobie wyłowię, jakiej będę tutaj płacił. I dochodzi do jakiejś niesamowitej patologii. Magical odrodził się na TikToku. Człowiek z banicją w internecie, z banicją na YouTubie dożywotnią, odrodził się w TikToku. No to obserwowałem temat TikToka i zamykania TikToka w Stanach. Jak ludzie wręcz prawie samobójstwa chcieli popełniać i manifestacje i tak dalej. Ale faktycznie są pewne platformy, które nie powinny istnieć, ponieważ Chińczycy nie mają absolutnie żadnej kontroli nad pieprzonym algorytmem. Co chwila przewinie się przez live'y, już półnagie suki siedzą i żebrają pieniądze, ułomy robią sobie krzywdę, Magical streamuje, policja znowu wjeżdża, wyżywa się znowu na tej nowej dziewczynie, kłótnie, awantura, zachlany, zapuchnięty ryj. Pasut też tam gdzieś się przewijał.
I jak to ma mieć się do siebie? To prawo jest takie, że nikt tego nie egzekwuje. Dlaczego nie ma komórki, która by śledziła tą patologię i wybijała? A na jakiej podstawie? No bo mamy konstytucyjną wolność słowa. No mamy konstytucyjną wolność słowa, ale przekraczamy ją tutaj bardzo mocno. Robiąc takie zachowania społeczne, tak szeroko w sieci publi- publicznie, no nie powinniśmy do tego dopuszczać. Do czego dążę? Spróbuj się rozebrać nawet do gaci i przelecieć po starówce w Gdańsku. Zaraz cię pieski złapią, ponieważ jest tam zaburzanie miru, jest wiele paragrafów, w których ty nie możesz takich rzeczy robić. Ale już na live'ie możesz chlać, ćpać, prostytuować się, gdzie ogląda to publicznie tysiące osób. Przecież jest prawo, które można doadaptować do tego. Walczyć z patologią. O Robercie mógłbym zrobić trzydziestominutowy, czterdziestominutowy, ale jeżeli Robert oglądasz to, zawsze z każdej drogi można zawrócić. I zawsze można pokazywać normy i zachowania społeczne jakieś, które są pozytywnymi, a nie robić z siebie patusa, bo to absolutnie, jeżeli tobie za dziesięć lat będzie pasowało, że to ten gość, który nic sobą nie wnosił, ta patologia i ksywka patologii o ćpaniu, chlaniu i lasek dymaniu, spoko. Ale pamiętaj, że ludzie biorą z siebie przykład, dzieciaki biorą z siebie przykład i też chcą być twórcami, influencerami. Dla mnie powoli słowo influencer równa się prostytutka. I choć profesor Chris ostatnio w żartobliwy sposób, gdzie też tam nie trącił znowu, no ale niech mu tam, jak Krzysiu nie rozumie, że znaczenia i pojęcia loterii, których on zarabia hajs, a promowania loterii, które są normalnymi, legitnymi, a nie śmierdzącymi e-bookami, to... Ale dobra, nieważne. Nie przetrącam wszystkich w tym internecie, bo tutaj tak się potem na mnie mści. <laughs> Generalnie to z ciebie, człowieku, biorą przykład. To potem dzieci właśnie tak chcą żyć. Bo nie robisz nic, dobrze się bawisz, naruszasz wszelkie normy społeczne, a jeszcze na tym zarabiasz hajs, bo biorą cię do tych porządnych freak fightów, bo, bo to są porządne freak fighty, wiecie, to, to jest porządna federacja, jedna, druga, trzecia, czwarta, która zajmuje się porządnymi organizacjami porządnych walk, porządnych. I co się dzieje? No właśnie. I dzieje się tak, a nie inaczej. Nie, nie ma, nie ma absolutnie mowy o tym, żeby takie zachowania społecznie były dopuszczalne. I nie będę robił dłuższego odcinka, to wystarczy. To, co miałem do powiedzenia, to miałem do powiedzenia. Mam nadzieję, że za te parę lat, skoro przez te parę lat tak to się rozwinęło, stworzą się odpowiednie organa i ludzie zaczną też społecznie postrzegać, uczyć swoje dzieci, że tak nie wolno, że kontrolujmy to, co oni oglądają, bo jeżeli gówniaki jedenaście, dwanaście, trzynaście biorą przykład, te wszystkie małe maszkary, wy dopuszczacie do tego, żeby trzynastolatka miała tyle tapety na ryju, że wygląda, jakby miała dziewiętnaście, dwadzieścia, a ona już się przez to czuje dorosła I fejkuje swój wiek i ścierwi się i tak dalej. No, do takich rzeczy dochodzi. Ja jestem siny, jak przechodzę koło gimnazjum byłego, czy tam jest też podstawówka i zastanawiam się, czy to jest kurwa wystawa prostytutek. Każda morda na mordzie ma nałożony tyle tapetu, że zmienia jej to twarz. Spódniczki, miniówki, kurwa. A powiedz tylko, że teraz nie wolno. A powiedz, że teraz tylko nie wolno. Wiecie, taki mem ostatnio widziałem. Doprowadziliśmy do takiej sytuacji, gdzie stoi milion osób. Ja wam ten mem pokażę. Ja to sobie zapisałem w telefonie. I ten mem niech kończy ten odcinek, bo on jest... Więc zmieniajcie się dalej, bo jedna osoba tu nie pasuje. I to nie chodzi o koloryt tam i uderzanie w jakąś mm, nację. Nie. To chodzi o to, do czego doszło. Dziś nie można nawet dopuścić do tego, żeby powiedzieć, a ja, to zachowanie jest niedobre. Dziś nie można własnego dziecka ustawić do pionu, bo ono zna więcej swoich praw niż ty przepisów prawa w Polsce. Taki mądry się zrobił człowiek dzięki internetowi. I dzięki temu tak się rozsiała patologia. A wy nie dopuszczajcie do tego. Kciuk w górę, jak się zgadzasz, sub i widzimy się w normalnym vlogu.